Hejka wszystkim, witam serdecznie na moim kanale Crochetinka, a w dzisiejszym odcinku tutorial na tego uroczego, malutkiego i bardzo prostego do zrobienia króliczka na szydełku. Taki mały, żelkowy słodziaczek. Więc zobaczmy, co będzie nam dzisiaj potrzebne. Włóczka w wybranym kolorze. Ja mam taką Toffifee i jeżeli chcecie, aby wa-, e, ogonek był biały w innym odcieniu, no to bierzecie sobie ten odcień. I te włóczki są od firmy Himalaya Dolphin Baby. Szydełko cztery i pół milimetra, igła dziewiarska, nożyczki, para bezpiecznych oczek o rozmiarze dziesięć milimetrów z zatyczkami, bezpieczny nosek albo włóczka do wyszycia noska, trochę wypełnienia i opcjonalnie znacznik, ale ja go nie używam. Wszystko mamy, to zaczynamy. Najpierw robimy magiczne kółko w-, z, mm, z włóczki w kolorze ciałka. Robimy magiczne kółeczko, a w nim sześć półsłupków. Klasyczny, klasyczne kółeczko. I sześć. Zaciągamy i przechodzimy do rzędu drugiego i w nim będziemy robić sześć increase'ów. Ym, czyli zobaczcie, w każdym z sześciu zrobionych oczek robimy dwa półsłupki. Jeden increase, drugi increase. Teraz trochę zrobię wolniej, abyście mogli zobaczyć. Trzeci increase, widzicie, w tym samym oczku. Czwarty increase, piąty increase, szósty. Ojej. Czekajcie. Dobra, była mała awaria, ale już wszystko poprawiłam. I teraz, uwaga, będziemy musieli robić przez kolejne trzy rzędy, w każdym rzędzie po dwanaście półsłupków, czyli w rzędzie trzecim, w rzędzie czwartym, w rzędzie piątym. Od rzędu trzeciego do piątego robimy po prostu, ym, po dwanaście półsłupków w każdym. Czyli jeżeli nie macie znacznika, możecie od razu zrobić trzydzieści sześć półsłupków. No to widzimy się za moment. Ok, trzydzieści sześć półsłupków za mną i przechodzimy do rzędu szóstego. I w nim, uwaga, jeżeli robicie mm, w innym kolorze ogonek, to bierzecie sobie ten kolor. Tak. I najpierw robimy niecałe sześć półsłupków, czyli zróbcie pięć półsłupków najpierw. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I uwaga, tak jak robiliśmy, pamiętacie, pingwinka tubka. Ym, ogólnie wzór na niego dam w opisie, tutorial, link dam w opisie. To tutaj musimy zrobić niecałe, niecały półsłupek.
Ym, czyli normalnie jak przy pół, półsłupku bierzemy nitkę, dołączamy białą nitkę, o, przeciągamy i krótszą nitkę białą trzeba połączyć z dłuższą nitką mm, ym, koloru ciałka. Czekajcie. I robimy supełki, aby połączyć. Mhm. Ok. I teraz, może to być dla Was dziwne, wyciągamy dłuższą białą nitkę, wkładamy w te dwie, dwie pętelki yy, szydełko. Szukamy, gdzie tutaj jest kolor naszego ciałka i robimy normalnie półsłupek, no, dokończamy jakby go. Dlaczego ja tak zrobiłam? Ano dlatego, ponieważ jakbyśmy mm, od razu robili bąbelek, yy, no tak, że tutaj by był biały, to wtedy tutaj by były takie brzydkie białe kreski, a tak to nie ma. Zaraz właśnie zobaczycie. No to teraz bierzemy białą nitkę, mm, dajemy na szydełko, tak, no jakby nabieramy i wbijamy się w następne oczko, przeciągamy włóczkę i przeciągamy nitkę przez dwie pętelki. I coś takiego, czyli nabieramy, wbijamy się w oczko, przeciągamy nitkę i bierzemy nitkę na szydełko i przeciągamy przez dwa. To musimy zrobić to tyle razy, aby tutaj na szydełku, mm, abyśmy mieli y, cztery takie niteczki w białym kolorze, łącznie pięć, więc jeszcze jedno mi zostało. Czyli po prostu robimy podstawowy bąbelek, tak? O, dobra, chyba dobrze, tak. Jak już mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć pętelek, to uwaga, dajemy mm, białą nitkę do tyłu, bierzemy nitkę w kolorze ciałka i przeciągamy przez wszystkie pięć niteczek. I teraz można sobie obciąć już białą nitkę. Hmm. Już tą włóczkę, już tej włóczki nie będziemy używać, chyba że będziecie chcieli mieć na przykład dwukolorowe albo białe łóżka. No. Jeszcze możecie dla bezpieczeństwa sobie tu związać supełkiem albo supełkami. No. Mhm. No i kontynuujemy rząd szósty, czyli robimy już na końcu pięć półsłupków. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I zobaczcie, jak to ładnie wygląda.
Widzicie? Nic tutaj nie ma. No. To teraz, jak już wiemy, gdzie jest tył, gdzie jest ogonek, no to możemy włożyć oczka. Wyciągamy na chwilę szydełko i ustawiamy króliczka w ten sposób, aby ogonek był na środku i obracamy na drugą stronę. Bierzemy oczka oraz nosek i te zatyczki. Mhm. I wkładamy oczka w rzędzie między trzecim a czwartym. Już Wam pokazuję, zobaczcie. Tu jest magiczne kółko, rząd pierwszy. Tutaj jest rząd drugi. Tak dziwnie on jest, co nie? Tu rząd trzeci i tu rząd czwarty, czyli wkładamy oczka tutaj. Jeżeli byście nie policzyli tego rzędu, no to między rzędem drugim a trzecim. No i je wkładamy w odstępie około czterech półsłupków, a pomiędzy wkładamy nosek. Ojej, no jaki, jakie to jest urocze. No i oczywiście można już dać zatyczki. Druga zatyczka. No i jeszcze na nosek sprawdzę. Oj! Czy jest ładnie włożony? Mhm, tak ma być. No to sobie to trzymam tak. Tu mocno przytrzymuję. I zakładam zatyczkę. Mhm. No to teraz można sobie już wypełnić. Trochę za dużo tego wypełnienia wzięłam. Ale to nic. Naprawdę, potrzeba tutaj malusio wypełnienia. Hmm. Jakby ktoś się pytał, no to to wypełnienie to kulka silikonowa. Najlepiej ją używać, bo wtedy maskotki nie nasiąkają. Znaczy wysychają, jak nasiąkną wodą. No i też no, w wielu aspektach są lepsze. I dobra, robimy teraz ostatni rządek, czyli rząd siódmy i to będzie zamykanie. I tak. Tu robimy sześć decrease'ów, ale takich nienormalnych, o takich, tylko robimy je w tylnych pętelkach. Więc dobrze. Czyli robimy sześć decrease'ów. Decrease to jest jeden półsłupek w dwóch oczkach. Wam pokazuję, jak to zrobić. Patrzcie, jest oczko, co nie? Oj, czekajcie, ja muszę... Jest oczko, tak o wygląda jak, jak jakaś kropelka. I ono się składa z je, jednej pętelki i drugiej pętelki. I my właśnie w tą tylnią pętelkę musimy się wbić, mhm, aby tutaj została jedna.
I wbijamy się w drugie oczko też w tylnią pętelkę. Bierzemy, przeciągamy przez dwie nitki włóczkę i tak jak przy półsłupku przeciągamy przez dwie mm, nitki. I tak musimy zrobić jeszcze pięć razy, łącznie sześć. Teraz robię drugi decrease, trzeci, czwarty, piąty i szósty. No i dobrze, na końcu robimy w całym oczku slip stitch i ucinamy włóczkę na około mm, między pięć a dziesięć centymetrów. Jeszcze polecam sobie trochę wypchać królisia. Mhm. No i przechodzimy do zamykania dziurki. Ja ogólnie jeszcze przed zszyciem lubię sobie tutaj przypalić tylko końcówkę, dzięki temu ona, widzicie, się w ogóle nie pruszy. No i nakładamy sobie na igłę i to robimy tak. Zobaczcie, jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć oczek i w każdy z nich, zobaczcie, tak jak wcześniej pokazywałam Wam budowę oczka, że jest mm, pętelka przednia i tylnia. I my do zamykania będziemy się wbijać w przednią pętelkę, więc się wbijamy, przeciągamy i delikatnie naciągamy. I znowu wbijamy się w przednią, przeciągamy i naciągamy. Jeszcze cztery razy musimy tak zrobić, więc raz, dwa, trzy, no i tu jest takie cztery. Ja sobie lubię się jeszcze w ten sposób wbić, zobaczcie, obok się wbijam. No i tutaj wychodzę. Mhm. I znowu się lubię wbić tutaj w środeczek i przeciągam gdzieś tutaj w ciałko. Obcinam sobie i chowam. I zobaczcie, ciałko jest gotowe. A teraz pora na uszka. No i będziemy potrzebować szydełko, yy, nożyczki, jakby ktoś chciał, to zapalniczkę, no i włóczkę w kolorze, jaki chcecie. Yy, ja używam w kolorze ciałka, ale wy na przykład możecie zrobić w kolorze yy, tego ogonka albo w jakimś innym. I tutaj robimy tak.
Najpierw będziemy robić po prawej stronie uszko, a potem po lewej. Więc tutaj wbijamy się w rząd trzeci, to jest, zobaczcie, tu jest rząd pierwszy, tu jest rząd drugi i tu rząd trzeci. I się wbijamy szydełkiem w, w nie, no mniej więcej tak, aby był taki jeden półsłupek y, odstępu od oczek. Ja sobie tutaj przypalę końcówkę, aby mi się nie sypało. Oj. Mhm. I zobaczcie, biorę sobie w ten sposób włóczkę, łapię tu i przeciągam. Zostawiam tu kawałek włóczki i robię cztery oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz uwaga, będziemy robić półsłupek z narzuconą nitką, czyli half double crochet, w drugim oczku łańcuszka od szydełka, czyli uwaga, nie tutaj, a tutaj. Wbijamy się i robimy. W następnym oczku, czyli tutaj, również robimy półsłupek z nawiniętą nitką, a w ostatnim robimy półsłupek. <clears throat> I teraz, aby to zakończyć, wystarczy, uwaga, wbić się w rząd drugi, ale nie na przykład, to nie, nie na przykład tutaj, ani tutaj, tylko tak, aby było prosto. Czyli mniej więcej tutaj. I robimy slip stitch, czyli oczko ścisłe. Ucinamy sobie kawałek nitki. Ja sobie może tutaj od razu zrobię. No i przeciągam. Mhm. Pierwsze uszko prawie gotowe. Obracamy sobie i zobaczcie. Wbijamy się tam, gdzie jest ta krótsza nitka początkowa. Wychodzimy blisko krawędzi uszka i bierzemy tą dłuższą nitkę, przeciągamy tutaj i sobie te niteczki zawiązujemy w supełki. Ja lubię przynajmniej dwa zrobić, wtedy wiem, że nic tutaj się nie rozwali. Obcinam nadmiar i chowam nożyczkami w głąb.
Chyba jest ok. No i teraz pora na drugie uszko, ale uwaga, je się nie robi tak samo. Jakby robi się to samo, że cztery oczka łańcuszka, bla, bla, bla. Mm, ale nie zaczyna się w trzecim rzędzie, a w, uwaga, uwaga, drugim. To szybko sobie tutaj przypalę końcówkę. Mhm. I zobaczcie, tutaj wbijam się w rząd drugi, tu jest rząd pierwszy, tu jest rząd drugi. Wbijamy się w ten sposób szydełkiem, to jest po lewej stronie, nie? I zostawiam tutaj około jeden półsłupek odstępu. I bierzemy tą nitkę, przeciągamy, tu zostawiamy kawałek, robimy cztery oczka łańcuszka, raz, dwa, trzy, cztery. Półsłupek zawiniętą nitką w drugie oczko od szydełka, czyli nie tutaj, tylko tutaj. Mhm. Następne oczko to samo i półsłupek w ostatnie. No i teraz wystarczy zrobić slip stitch w rzędzie trzecim, również półsłupek od bezpiecznych oczek. Mhm. Obcinamy kawałek, przypalamy końcóweczkę, przeciągamy mocno, ciągniemy. Zobaczcie, prawie gotowy. Wbijamy się tutaj, gdzie jest ta krótsza. Mhm, tutaj. Wychodzimy obok krawędzi. Bierzemy tą dłuższą nitkę, przeciągamy tutaj. No i robimy supełki. Obcinamy nadmiar. Chowamy. Ok. I uwaga, nasz króliczek, który wygląda trochę jak żelek, jest gotowy. Czyż nie robi się go szybko? Jest mega słodki, uroczy. <laughs> W sumie to samo. Ym, bardzo łatwy do zrobienia, idealny dla początkujących. No i myślę, że dobry jako breloczek, taki mini dodatek do prezentu, y, jest spoko na sprzedaż.
No i w ogóle mm, czas, w jaki go ja robię, no to około piętnaście minut. <laughs> I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że tutorial był zrozumiały i spodobał Wam się. Jeżeli chcecie się pochwalić, no to śmiało. Ym, tylko pamiętajcie, aby napisać, skąd jest ten wzór. To do zobaczenia. Pa, pa!